Chce, żebyśmy się martwili. Chce nas załamać. W ten sposób się na nas mści, bo jest przekonana, że ją porzuciłaś. Nie powinnaś okazywać teraz tylu emocji, tylko traktować ją bardzo twardo. Nie rozumiesz. Kritika to moja córka. Tylko matka wie, jakie to trudne być z dala od swojego dziecka. Nie przejmowałam się nią, zanim znalazła się w naszym domu. Ale teraz jest ze mną. Co ja zrobię, jeśli coś jej się stanie? Zrozum to. Kritika jest tak samo twoją córką, jak moją. Myślisz, że tak się zachowuję, bo nie jestem jej prawdziwym ojcem? To twoja córka i jako taka nie może być złym człowiekiem, ale okoliczności bardzo ją zmieniły.